Mam prawo popełnić błąd. Oczywiście mnie jako profesjonalistę w danej branży ten błąd pewnie będzie kosztował dużo więcej. I tak powinno to wyglądać, no bo skoro obiecuję coś, biorę za to pieniądze, to ponoszę za to odpowiedzialność. Jeżeli nie zrealizuję tego albo zrealizuję to źle, to absolutnie moim zdaniem nie deprecjonuje mnie to, że przyznałem się do błędu, deprecjonuje mnie to, że będę unikał odpowiedzialności za ten błąd. Też mi się to zawsze podoba, takie stwierdzenie, wszyscy moi koledzy tak robią. No i też była taka historia, że wszyscy koledzy tak robili i okazało się, że w pewnym czasie poszła jednak niestety fala kontroli i się okazało, że wszyscy, co tak robili, to niestety musieli zapłacić ogromne kary. A on na to spuentował w pewnym momencie, biorąc pod uwagę te wcześniejsze doświadczenia z nieskuteczną walką, mówi do nich, jeżeli wydaje wam się, że drogie jest zatrudnienie profesjonalisty, to poczekajcie, zatrudnicie amatora.
Dzień dobry, nazywam się Emilia Czekała i w imieniu Stowarzyszenia Przedsiębiorców Kujaw i Pomorza witam Państwa w nowym cyklu rozmów o biznesie. Jak wiemy, biznes potrafi być krainą pełną przygód i niespodzianek i może być bardzo satysfakcjonujący i fascynujący, ale można też się niejednokrotnie o coś potknąć i my chcemy te różne przeszkody biznesowe ukazać. Będziemy rozmawiać na przeróżne tematy od profesjonalizmu w biznesie, przez efektywność, rozwój firmy, aż do takich tematów, które wydawałyby się są podstawą, czyli będziemy rozmawiać na przykład o tym, jak dbać o wzrok, żeby widzieć te wszystkie zarobione pieniądze i móc je przeliczać. I dziś naszym pierwszym gościem jest Michał Frelichowski. Witam Cię.
Witam cię, cześć.
Michał, powiedz, czym się zajmujesz i o czym chciałbyś dzisiaj nam powiedzieć?
Czym się zajmuję? Zajmuję się finansami szeroko rozumianymi. Można powiedzieć, że od dwudziestu kilku lat tak naprawdę w tych finansach siedzę, siedzimy poprzez działalność gospodarczą, poprzez spółki. Robimy to dla przedsiębiorców, działamy dla przedsiębiorców. To działanie obejmuje obsługę księgową, finansową, prawną, poprzez nasze kancelarie prawne, z którymi współpracujemy, doradztwo podatkowe też we współpracy z tymi kancelariami, doradztwo kadrowe, dotacje unijne, doradztwo inwestycyjne, rozumiane jako pomoc przy poszukiwaniu pewnych inwestycji dla naszych klientów. Czyli mówiąc krótko, staramy się finansowo wesprzeć naszych klientów i ułatwić im życie w meandrach właśnie tych finansowo-księgowo-podatkowych życia gospodarczego.
No, czyli taki temat dość poważny, powiedziałabym.
No,
No i musicie sprawić, że klient wam zaufa.
Tak.
Jak to zrobić?
Jak to zrobić? No właśnie, zdradziłaś już tak, myślę, gdzieś w tym wstępnym opisie naszych, z cyklu naszego, naszych spotkań, co chciałbym dzisiaj powiedzieć. Chciałbym dzisiaj nawiązać do, myślę, że jednej rzeczy fundamentalnych, mianowicie do profesjonalizmu w biznesie. Profesjonalizm w biznesie to jest coś, co myślę, że z lat doświadczeń, już mogę o tym powiedzieć, że przez tych lat doświadczeń yy, ta definicja tego, tej, tego profesjonalizmu zmienia się. Kiedyś ten, ten profesjonalizm był rozumiany bardzo prosto, znaczy tak mi się wydaje, że dość prosto. Był to taki zespół cech, wartości, pewnej merytoryki, którą miało się zajmując się pewne stanowisko. I było to dość tak jednoznacznie rozumiane, no tak jak, nie wiem, lekarz, prawnik, przedsiębiorca, czy ktoś z przedstawiciel finansów. To były takie dość zero-jedynkowe utożsamianie. Skoro jest lekarzem, to musi być profesjonalistą. Skoro jest finansistą, to musi być profesjonalistą. Do tego dochodzi oczywiście jeszcze jakaś tam sfera etyczna zawodu, wykonywania tego w sposób taki odpowiedzialny. I to budowało tą, ten profesjonalny obraz. Ale w ostatnim czasie mam wrażenie, że ta definicja się dość mocno zmienia. Ona się tak unowocześnia, może nie deprecjonuje, bo to by też źle tak zabrzmiało, ale ona idzie bardziej w kierunku mm, dobrze rozumianego spełniania obietnic. I tak należy, moim zdaniem, bardziej dzisiaj postrzegać mm, profesjonalizm.
No może żyjemy też w takich czasach, gdzie łatwiej zdobyć ten tytuł i już sam tytuł nie równa się profesjonalizm. W takim razie co równa się profesjonalizm?
No właśnie, może do tego, do tego, co powiedziałeś na początku, warto nawiązać. Przede wszystkim problemem jest problemem, kwestią, którą należy, na którą należy zwrócić uwagę, jest to, że faktycznie te tytuły, kiedyś uzyskiwanie tytułów naukowych, a tak za takie należy uznać wyższe wykształcenie, było dużo trudniejsze. Wiązało się z dużo większymi wymaganiami, dużo dłuższym procesem edukacji. Bez znowu oceniania systemu edukacji prywatnego, państwowego, procentowo wzrosła znacząco liczba osób z wyższym wykształceniem. Czy to bezpośrednio przełożenie na profesjonalizm albo na wiedzę tych osób? Z opinii osób, z którymi rozmawiam, albo ze zderzenia czasami z rynkiem ludzi, ludzi posiadających pewne wykształcenie, wydaje się, że jednak niestety nie. Że jednak następuje pewna znowuż deprecjacja tego, tego tytułu i to powoduje, że dużo osób tytułujących się pewnymi właśnie konkretnymi tytułami naukowymi niekoniecznie tę wiedzę i to doświadczenie, ten profesjonalizm posiada. Ale to jest jakby jeden z elementów składowych tego, co się dzieje wokół nas generalnie, czyli tego, że ten profesjonalizm niestety w jakiejś części zaczął się taki robić, żeby ująć to dobrze, frontpage'owy, to jest takie złe słowo takie, ale takie w każdym razie fasadowy, o może to jest chyba lepsze skąd, lepsze.
Mhm. Mhm.
Bardzo duży nacisk przez to, że żyjemy w takich czasach, jakich żyjemy, zyskał ten pierwszy wizerunek, strona internetowa, garnitur, samochód.
No i mówi się o tym, że to jest ważne przecież, prawda? W, w, we wszelkich takich doradztwach biznesowych, no tak, zadbaj, tu musisz zrobić dobre wrażenie. I to jest prawda, ale jeżeli chcemy dotrzeć do tego profesjonalisty, to jak sprawdzić, że to jest on albo ona?
No tutaj wiesz, tutaj jakby idziemy dość szybko do pewnej puenty, ale myślę, że problemem właśnie, jeszcze do tego chwileczkę się cofnę, do tego, do tej poprzedniej kwestii, właśnie problem jest to, że y, mamy zalew, tak naprawdę wysyp dużej liczby takich self-made menów. To ja, przepraszam, się posługuję takim trochę językiem, który ostatnio zrobił się taki bardzo modny dzięki YouTube'owi, dzięki różnego rodzaju kanałom sprzedażowym.
Mhm. Robisz wrażenie.
No, ale, ale to tak naprawdę weszło tak naprawdę do naszego potocznego języka i faktycznie tacy ludzie, tacy ludzie faktycznie funkcjonują w naszym otoczeniu.
<laughs> Tak, tak, to prawda, to prawda.
To nie znaczy absolutnie, że wszyscy, albo że nawet tam duża część z nich jest, nie jest profesjonalna.
Czasami to pierwsze wrażenie jest zgodne z rzeczywistością. Nie można...
Oby tak było zawsze, właśnie.
Tak, tak.
Oby tak było zawsze, ale też niestety domeną jest często to, że dopiero jak zaczynamy merytoryczną rozmowę, okazuje się, że to albo wręcz jeszcze bardziej pójdziemy dalej, niestety skorzystamy z jakichś usług, to niestety okazuje się, że ta osoba nie jest profesjonalistą. No bo kiedy korzystamy z usług profesjonalisty? Tak naprawdę kiedy się czego na czymś nie znamy.
Mhm.
Ja nie znam się na samochodach, znaczy lubię samochody, yy, bardzo się cieszę, że mogę posiadać samochód, ale nie umiem go naprawić. Więc jeżeli chcę go naprawić, jadę do yy, warsztatu.
Tak.
Jeżeli jestem chory, idę do lekarza. I tak naprawdę wówczas zdaje się na łaskę, niełaskę, profesjonalizm bądź brak profesjonalizmu takiej konkretnej osoby, tak? I nie umiem tak naprawdę, i tutaj jakby wracam do twojego pytania, jednoznacznie czasami ocenić, czy ta osoba jest profesjonalistą, czy nie. No i właśnie się pojawia potem pytanie, czy jak znaleźć tych profesjonalistów, tak? No bo o to spytałaś.
Mhm.
I tutaj problem jest taki z tymi profesjonalistami, że no nie ma właśnie jednoznacznej odpowiedzi, bo ten wizerunek tworzą prawie wszyscy. Jest oczywiście coś takiego jak poczta pantoflowa, jak wymiana informacji, jak y, taka komunikacja wewnętrzna pomiędzy różnego rodzaju podmiotami, osobami, przyjaciółmi, y, znajomymi w biznesie. To jest coś, co właśnie się dzieje w stowarzyszeniu i to jest właśnie chyba, myślę, jedna z wartości dodanych i to dużych, o których warto tu mówić. Właśnie to, że raz, że staramy się bardzo pilnować, żeby tylko profesjonaliści mieli miejsce i udział w tym stowarzyszeniu, a dwa, że też działa taka wewnętrzna giełda informacji i wewnątrz tego naszego grona pytamy się często na zasadzie, kogo byście polecili? I to polecenie tak naprawdę jest tym, może nie gwarantem, ale daje wielką szansę na to, że unikniemy wielkiego rozczarowania w sytuacji, kiedy ktoś nie spełni tej obietnicy, o której mówiłem na początku, czyli wchodzę do takiego potencjalnego partnera biznesowego, mówię, potrzebuję to, to i to, bo widzę z tego pierwszego rzutu, że jesteś profesjonalistą, profesjonalistką i ta osoba obiecuje mi oczywiście, że także spełni te wymagania, natomiast w miarę upływu realiz- tej realizacji tego danego biznesu okazuje się nagle, że znowu to takie brzydkie angielskie słowo, jest mnóstwo tych disclaimerów w tej umowie, czyli tych rzeczy z gwiazdką, ale wiesz, ale tego nie było, a tego nie było, a tego nie było.
Mhm. Mhm.
I nagle się okazuje, że no teoretycznie myśmy się umówili, ale to, co ja rozumiałem jako umowę, to zupełnie się okazuje i czasami z wyrachowaniem druga strona traktowała zupełnie inaczej.
Mhm.
I to jest to zaufanie, o którym wspomniałeś na początku, którego wtedy braknie. Bo jeżeli my się w ten staromodny, dorozumiany sposób, ale jednak dość szczegółowo umawiamy na coś, no to zakładamy, że spełnisz to oczekiwanie i zrealizujesz. Więc odpowiedzią na twoje pytanie na pewno jest to, że trzeba umieć poszukać wokół siebie, bazując na zaprzyjaźnionych osobach, na czasami tym nosie biznesowym też, bo to też jest ważne.
Mhm.
Jak wiesz, prowadzisz biznes piętnaście dwadzieścia lat, to też już się nie dasz na takie, jak to mówiły nasze babcie, na plewy wziąć, nie?
Mhm.
I już zawsze masz to poczucie, że ach, coś mi tutaj za ładnie wygląda.
No właśnie, masz ten nos biznesowy. Czy możesz coś...
Mam nadzieję.
No, to tak mi się wydaje. Czy możesz ze swojego doświadczenia opowiedzieć jakąś taką historię, gdzie już wyczułeś, że człowiek jest nie do, nie do końca godny zaufania?
Wiesz co, ja może się posłużę taką, takim, taką historią, która dotyczy jednego z naszych klientów właśnie i on miał dwa argumenty, które, i może to nie dotyczy bezpośrednio relacji mojej i tego, że zawiodłem się na kimś, kto jest niekompetentny, ale chciałbym przez, ten, przez tą historię pokazać, jak ta niekompetencja może wyglądać. Mianowicie, zwłaszcza w takim gronie, w takim życiu doradczym, czy w takim życiu konsultingowym, bardzo dużo jest takich cudotwórców, którzy wpadają z jakimś super, hiper pomysłem, którzy mówią, że słuchaj, to jest temat w ogóle idealny, bo tam w ogóle te przepisy to tego nie precyzują, możemy zrobić to tak czy śmak i na pewno będzie z tego wszystkie duże pieniądze i będzie pan zadowolony, cytując komika. No i to jest jeden z argumentów, że wpada taki właśnie cudotwórca, który za nic nie odpowiada, nie bierze odpowiedzialności, ale oczywiście zgarnie success fee za wdrożenie tych super, hiper oszczędności czy tego pomysłu.
Mhm.
To jest jedno, jedno z tych ryzyk. On zgarnia tą prowizję, pomysł jest realizowany, nagle się okazuje, że pomysł się wysypuje, a niestety tego człowieka już nie ma. No bo co? No bo się okazuje, że tutaj mówię, bo powiedziałem, że on nie ponosi żadnej odpowiedzialności za to, co się zadzieje, tym bardziej odszkodowawcze, a jeżeli nawet, to często jest jakaś spółka z o o, której już dawno też nie ma na rynku i na, w obszarze gospodarczym.
Mhm. No tak. Czyli nawet w, w niektórych sytuacjach nawet umowa nie do końca nam pomoże.
No tak, no bo jeżeli zależy, kto jest stroną tej umowy, tak? Jeżeli jest to maleńka spółka z o o, a re, pe, pe, ewentualne reperkusje mogą nas dosięgnąć za pięć, za dziesięć lat, to często tego podmiotu rzeczywiście nie ma, bo do pierwszej takiej historii tego ten podmiot się po prostu zawija, nie?
Mhm. Mhm.
Drugim problemem jest coś takiego, że dużo właśnie, też mi się to zawsze podoba, takie stwierdzenie, wszyscy moi koledzy tak robią.
No i też była taka historia, że wszyscy koledzy tak robili. To już taka stara historia, tam, żeby nie wchodzić w szczegóły, ale dotycząca właśnie też pewnych tam rozliczeń. I okazało się, że w pewnym czasie poszła jednak niestety fala kontroli i się okazało, że wszyscy, co tak robili, to niestety musieli zapłacić ogromne kary. Więc tutaj często taki jest, ten złym doradcą też jest no, próba takiego źle rozumianego zaoszczędzenia.
Mm.
Ale to są jakby przypadki, bo tu rozmawiamy o przypadkach, w których yy, nie to, że ja byłem partnerem, czy skorzystałem z czyjejś usługi albo z działania i stałem się ofiarą, tylko raczej inni ludzie z jakiegoś tam grona szerszego korzystali z takich, takich, takiej współpracy i niestety dali się zwieść tym pozorom, czyli nie temu, że obiecuję i do, mówiąc też kolokwialnie, dowożę ten rezultat, tylko obiecuję i jakoś to będzie, pan się nie przejmuje, ten błysk, ten blichtr plus faktura, a potem jestem zostawiony sam sobie, sam sobie i muszę sobie radzić.
Mhm.
To, co jest jakby mottem akurat w naszej firmie, bo to jest jakby tak może na zakończenie i spuentowanie tego wątku, o którym teraz mówiłem. W sześćdziesiątych latach w Afryce nastąpił samozapłon złoża gazu, w Algierii dokładnie. I pojawił się tam taki amerykański strażak. Nazywał się Red Adair. Ten człowiek przyjechał na miejsce po wizytach bardzo wielu różnego rodzaju firm, osób i ludzi i ugasił prawie dwustumetrowy płomień ognia, który podobno był widziany z kosmosu nawet, który przez pół roku płonął. Tam spłonęły jakieś niewyobrażalne ilości gazu. I na koniec on powiedział mi jedną rzecz, że, bo tak rozliczyli to wszystko, oczywiście zapłacili mu ogromną tam garzę, a on na to spuentował w pewnym momencie, biorąc pod uwagę te wcześniejsze doświadczenia z nieskuteczną walką, mówi do nich, jeżeli wydaje wam się, że drogie jest zatrudnienie profesjonalisty, to poczekajcie, zatrudnicie amatora.
Mhm.
I to jakby puentuje te wszystkie wcześniejsze te historie. Często staramy się zrobić coś tanio, to zresztą też mówimy o tym trójkącie, tanio, dobrze, szybko, nie? To jest to, że czasami nam się wydaje, że coś kupimy bardzo tanio, a tak naprawdę na końcu potem kilkukrotnie za to przepłacamy. Ale czy cena zawsze jest wyznacznikiem jakości? Też z tym jest różnie.
To patrząc z drugiej strony, jak przekonać człowieka, że jesteś profesjonalistą, że ja jestem profesjonalistką? Jakie są um, strategie, być może rozmowy, jak możemy przekonać drugą osobę, że jesteśmy profesjonalistami?
To jest dobre pytanie, no bo każdy z nas może sobie je zadać przed naprawdę, można powiedzieć, każdą decyzją życiową. Typu wejdę do tego fryzjera, albo do tego fryzjera, wjadę do tego warsztatu, albo do tego warsztatu.
Mhm.
Czym się kierujemy tak na co dzień? Na co dzień się kierujemy naszą wiedzą ogólną, no, która z latami i biegiem doświadczeń rośnie. Kierujemy się oczywiście, to co wspomniałem przed chwilą, opinią znajomych.
Mhm.
To jest nie do przecenienia, rekomendacje, współpraca.
Informacja zwrotna w pewnym gronie biznesowym jest rzeczą chyba najważniejszą nawet. Bo tak naprawdę, jeżeli pięć czy dziesięć osób, i to nie anonimowych, które są często kupionymi opiniami gdzieś tam na Google czy gdzie indziej, ale mówi, tak, warto, to jest rzeczywiście profesjonalne podejście i tam zrobisz wszystko tak, jak trzeba, to to jest chyba, myślę, jedna z takich podstawowych rzeczy, która wyróżnia ten możliwość niepopełnienia błędu.
To, to mam drugie pytanie z kolei. Czy trzeba, można, należy być szczerym w biznesie? Bo słyszałam taką teorię, że na szkoleniu biznesowym, że na przykład nie warto przepraszać za jakiś tam popełniony błąd, bo wówczas człowiek przyznaje się do błędu i wydaje się słabszy w oczach tego drugiego partnera biznesowego. No i to jest jakby nie godzi się z moim pojmowaniem życia i biznesu, ale może tak jest.
Znaczy, tutaj się z tobą zgodzę, a nie zgodzę się z tym, tą zacytowaną informacją. Nikt nie jest idealny. A też słyszałem gdzieś tam, jak któryś z tych, oczywiście, że tak idziemy takimi przysłowiami, nie myli się ten, co nic nie, kto, kto nic nie robi, tak?
Mhm.
Więc jeżeli nie działam w danym biznesie, nie robię nic, no to nie popełnię błędu. Mam prawo popełnić błąd. Oczywiście mnie jako profesjonalistę w danej branży ten błąd pewnie będzie kosztował dużo więcej. I tak powinno to wyglądać, no bo skoro obiecuję coś, biorę za to pieniądze, to ponoszę za to odpowiedzialność. Jeżeli nie zrealizuję tego albo zrobię to źle, to absolutnie moim zdaniem nie deprecjonuje mnie to, że przyznałem się do błędu, deprecjonuje mnie to, że będę unikał odpowiedzialności za ten błąd. Czyli mówiąc krótko, zrobiłem coś źle, mechanik zepsuje, już trzymając się tego mechanika, ale już uszy go pieką.
Mhm.
Zostawiam ten samochód i on go źle robi źle i dojdzie do tego, albo zrozumie, albo wyjdzie, że ten samochód mi stanie po drodze, ja do niego zadzwonię, powiem, słuchaj, no ale zrobiłeś to źle. No to jeżeli on powie i będzie szedł zaparty, że tego nie zrobił, to kiedy się okaże mniej profesjonalny? Czy jak powie, że słuchaj, wiesz co, no niestety nie dopilnowałem, bo któryś z pracowników, a ja nie sprawdziłem, mimo że powinienem, przyjedź, zrobię ci to jeszcze raz i jeszcze, nie wiem, my, mycie albo coś tam na zasadzie gratisie i przepraszam za problemy.
Mhm.
To jest profesjonalne.
I wtedy do niego wrócisz też.
Otóż to.
Mhm.
Otóż to i wtedy do niego wrócę i to jest profesjonalne podejście do tematu. A myślę, że uciekanie od odpowiedzialności, próba zatuszowania swoich błędów prędzej czy później kończy się katastrofą, bo znowu cytat moja babcia, kłamstwo ma takie krótkie nóżki.
Ludzie przestają ci ufać.
Ludzie przestają ci ufać, a to jest to, od czego zaczęliśmy rozmowę, jak sama wspomniałeś, to zaufanie, to jest podstawa chyba dobrej współpracy.
Mhm. Mhm. No dobrze. E, czy jeszcze chciałbyś coś dodać w tym temacie?
Taką puentę małą, że podobało mi się, też zresztą polecam bardzo serdecznie, Jacek Walkiewicz, Psycholog i osoba, która prowadzi bardzo dużo fajnych szkoleń, między innymi występował właśnie, to mi tak utkwiło, na TEDxie, z dziesięć lat temu już chyba, ale to jest bardzo takie znane i dość charakterystyczna jego prezentacja. Powiedział kiedyś, że profesjonalizm nie jest dziełem przypadku, że profesjonalizm rodzi się z pasji. Jeżeli jest ta pasja, to jest profesjonalizm. A jak jest profesjonalizm, to jest jakość. A jak jest jakość, to daje, to daje luksus życia. I te elementy razem, wszystkie zebrane, powodują, że zaczynając od tej pasji, przez ten profesjonalizm dochodzimy do naprawdę bardzo komfortowej sytuacji, zarówno dla świadczącego usługę, czy dostarczającego dobra, jak i dla tego odbiorcy. I tego nam wszystkim życzę, żebyśmy tak wszyscy w takim idealnym świecie profesjonalizmu funkcjonowali.
W takim luksusie w życiu.
I w takim luksusie, żebyśmy wszyscy żyli dokładnie.
<laughs> Bardzo dziękuję w takim razie za garść cennych informacji. No i Tobie też życzę luksusu w życiu i w biznesie.
Bardzo się cieszę. I nawzajem. Dziękuję bardzo.
Nagrania zrealizowała firma Flash Studio. Stowarzyszenie Przedsiębiorców Kujaw i Pomorza Łączymy Biznesy. Film powstał we współpracy z hotelem Słoneczny Młyn.